I takim widokiem, widokiem witam się z wami z apartamentu, nie apartamentu, już się rozpędzam, z pokoju w Promajnie. Nawet nie wiem, jak nazywa się to miejsce, w którym teraz się zatrzymaliśmy. Mniejsza z tym, jest po prostu bardzo blisko położone morze i tylko tyle wam chciałam pokazać. Widok bezpośrednio na ulicę, która dzieli nas od morza. Ludzi jest rzeczywiście sporo, na pewno mniej niż w czerwcu w zeszłym roku. Podejrzewam, że w tym roku w czerwcu też nie było tutaj takiego tłumu. Jak mówiliśmy w jednym z poprzednich filmów, spotkaliśmy właścicielkę tego budynku tutaj. Tu go widać, o tu, tu, tu. Tą panią Helgę, nie wiem, czy ona naprawdę tak ma na imię, już nie pamiętam, w każdym razie tak na nią mówimy. I przed chwilą doszliśmy wspólnie z Pawłem do wniosku, że chyba trzeba z nią dzisiaj zagadać i zrobić rezerwację po prostu na przyszły rok, bo inaczej to się w życiu nie wybierzemy. Tak, żeby się zorganizować, zaplanować wcześniej, zarezerwować i mieć rzeczywiście apartament na poziomie, w terminie, który nam pasuje. Także mam nadzieję, że podczas tego pobytu wybierzemy się tam do niej, spotkamy ją jeszcze raz i, i zagadamy. Widzicie, co się dzieje na plaży? Jest bardzo dużo ludzi. Nadal, chociaż godzina jest w tej chwili... Zaraz wam powiem, która jest godzina. czternasta czterdzieści. I pogoda dzisiaj nie jakaś super szałowa, bo jest pochmurno. Jest bardzo ciepło, owszem, ale jest pochmurno, co nie jest takie typowe dla Chorwacji o tej porze roku, tak sądzę. E, pomimo tego, że są chmury, ludzie siedzą na plaży, jest bardzo ciepło, ale nie tak wilgotno jak w Turcji, to też jest w sumie ciekawe. Mm, no i my odpoczniemy jeszcze chwilę i zbierzemy się i przejdziemy się kawałek, ale w tamtą stronę, do końca tą uliczką, w tamtym kierunku. Tam znajduje się restauracja Astoria i tam jest nasz ulubiony kawałek plaży. Mam nadzieję, że tam uda nam się dzisiaj jeszcze chwilę poodpoczywać.